Witam wszystkich, Freddy, siema, jeżeli jesteś nowy, zostaw subika.
Witam wszystkich,
Freddy, siema, jeżeli jesteś nowy... Serio, przygłosy? Czekajcie. Witam wszystkich, Freddy, jeżeli jesteś nowy, zostaw subika pod najnowszym linku w opisie, pierwsza linijka, bo jak tam wbiję 1000 subów, to moja morda będzie na streamach i na odcinkach XD. I co? I zostaw tutaj też subika i łapkę w górę, tutaj zostaw dla zasięgu, z góry dziękuję. Napiszcie, czy jest ładny overlay. Taki świecący, co nie? Co zmienia kolorki XD. Widzicie, jak overlay zmienia kolory XD. Siema Cheateradi, zostaw łapkę w górę dla zasięgu. Ej, Cheateradi, zagramy sobie? Gdzieś tak 17? Fortnite'a, XD, Fortnite'a.
Nie wiem, no to powiedz, please. Bo ja ogólnie już mam 3K na arenie, z takim jednym gościem wbiłem to bardzo szybko. Może był słaby, mega, ale bardzo szybko z nim wybiłem. To było super. Z Kubeksem PLN. Dobra. Napiszcie, czy ładny mam overlay, bo moim zdaniem się bardzo mi podoba. Overlay. Mi ten overlay się tak podoba. Widzowie, czekajcie, przytnę to. Dobra. Patrzcie, jakie fajne donajciki macie. Serio? Dobra, powinno być git. Paskudna better, no wiem. Nie, no please, no dawaj, zagramy. Wiem, wyleciałem wtedy na paskudną, cheater. Adi, no wtedy leciałem na paskudną, to jest better, serio. Paskudna better. Ale ten overlay się ładnie świeci. Jak choinki. XD. W sensie jak lampki na choinkach, to się świeci. <clears throat> Ej, mam pomysł. Mam spróbować zestreamować Fortnite'a, widzowie? Spróbować na moim internecie i komputerze? <laughs> Zobaczymy, co się stanie. Pewnie by mi cały komputer wywaliło. Weź Adi się odezwij. Siema Karol, zostaw łapkę w górę dla zasięgu. A mi się podoba ten overlay, serio. On jest tak ładny. <clears throat> Wow, 100 subów? Spoko. Ja widzowie, to nie ma sensu, w ogóle zasięgów nie ma.
Trzy osoby. Zostawcie wszyscy łapkę w górę dla zasięgu. Dobra. A, spoko, Karol. No widzisz, fajny YouTube. Dlatego są takie słabe zasięgi. Nawet powiadomienie nie przychodzi do typa, co ma 100 subów. <laughs> XD. Ale że ja zmieniam scenę jak debil. <laughs> Wiem, Karol. Wiecie co? Nie, to nie ma sensu. Chyba zacznę streamować na głównym kanale, jak dostanę tego unbana, wiecie? To nie ma sensu, serio. Chyba kończymy tego live'ika. A, dobra, Piotr, siema, siema. Nie wiem, czy kończymy tego live'ika. Zobaczymy, jak będzie powyżej 10 ludzi, no to możemy nie kończyć. Zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Ej, spróbować Fortnite streamować? XD. Będzie miliard pingu. Możliwe, że mi go wywali. Ale by była beka. <laughs> Nie, spoko. Zapomniałem, co to znaczy ten skrót. Piotr, zapomniałem. Tyle mam rzeczy na głowie, że zapomniałem, jak ten skrót. Nie wiem. Raczej nie spróbuję, bo za dużo będzie. Ej, Karol! <laughs> Zacznij umieć grać tą grę, to wiesz, nie będziesz tak już mówił. Tato, może Karol lepiej w Teletubisie grać, nie? <laughs> No nie. Aha, spoko, Piotr. Umiem, umiem. Bardzo dobrze. Karol. Co ty mówisz?
Nie, tam w CS-a, no CS nie jest do streamowania. Bęk. Patrzcie, jaka suma, 100 zł. Chyba kończymy tego streamka, bo ja nie mam co robić, wiecie? Ja bym chciał sobie pograć. Spoko, Piotr. 4 osoby, zostawcie wszyscy łapkę. Dobra, chyba koniec live'ika, nie? Nie no, żartuję, tak szybko nie. Ale nie, no serio, chyba będzie koniec. 1 plus 190... Co? Co? Aha, dobra. Co? Czekaj, ja muszę zobaczyć, o co chodzi. Serio? On tyle wysłał? Ja myślałem, że mniej. No to jest stream przecież, Piotr. Dobra. Możemy spróbować wbić do kogoś. Dobra, wbijamy tutaj. Widzowie. Za szybka prędkość, jaki cymbał to ustawił XD. Za mało osób, więcej tu mi dawajcie. Za mało osób. <laughs> Tu jest 7, wbiłem, dobra, tu mogę być. Widzowie, po tej grze serię kończymy, bo żadnych zasięgów nie ma. Trochę słabo, co nie? Po tej gierce kończymy, sorka. Wynagrodzę wam to. Możliwe, że jutro. Wiecie co, ja chyba już teraz kończę, bo mnie to wkurza, że nie jestem impostorem. <laughs> Więc co, wynagrodzę co mam w jakiś weekend, zrobię live'a 5-godzinnego. Więc co, ja się żegnam. Będzie live 5-godzinny gdzieś w sobotę jeszcze albo gdzieś. Albo w wolny czas zrobię. To co, dziękuję, że byliście. I dziękuję za łapki i elo. Dzięki, że byliście. Siema, siema.